szesnastego października w Krośnie Odrzańskim odbyła się inauguracja Roku Kulturalnego dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego, którą zorganizowało Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek wspólnie z Biblioteką Publiczną Miasta i Gminy. Po zakończeniu wakacji animatorzy kultury podsumowali dotychczasową pracę, ale również przedstawili propozycje imprez na kolejny rok.
Rozpoczynamy przyjęcia do nowych zespołów, do nowych sekcji, do nowych warsztatów. Opracowujemy nowy kalendarz wydarzeń, imprez, wystaw, spotkań, recitali. I to skłania nas również do tego, żeby porozmawiać w gronie animatorów kultury, ale również biblioteki, naszych przyjaciół, którzy nam pomagają na co dzień w wielu sytuacjach, żeby się spotkać w kameralnym gronie i porozmawiać o, o najbliższych zamierzeniach, o naszych kłopotach, o naszych także osiągnięciach.
Podczas imprezy wręczono podziękowania i statuetki Przyjaciel Zamku Piastowskiego oraz Przyjaciel Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy.
Występów na dziedzińcu i nie tylko, także dziękuję za, za, za ten gest, za pomoc.
Pani Beata momentami się nie wstydzi i wtedy jest dużo humoru i radości. I za to chciałem bardzo serdecznie podziękować.
W naszej bieżącej działalności e, musimy prosić osoby spoza, powiedzmy, zamku o pomoc w wielu sytuacjach. Szczególnie chodzi to o pomoc logistyczną, techniczną, organizacyjną. E, Chcemy nagrodzić statuetką właśnie osoby, które bezinteresownie oczywiście, bez żadnej zapłaty, gratyfikacji nam pomagają w wielu sytuacjach.
Podczas inauguracji zebrani goście mogli również zapoznać się z kalendarzem najbliższych imprez i przedsięwzięć kulturalnych.
Czy powiększamy nasze sekcje i zespoły? Mogę się, możemy się pochwalić, że już od kilku tygodni działa nowa sekcja u nas w zamku. Jest to modelarnia kartonowa. Prowadzi wielki pasjonat modelarstwa. I co dziwne, jest to młody człowiek, który to prowadzi zupełnie społecznie, na zasadzie wolontariatu. Cieszy nas to, że odciąża, powiedzmy, budżet. Rozszerzamy również zajęcia taneczne dla, dla dzieci. To w oparciu o Krainę Tańca, świetną firmę profesjonalną z Zielonej Góry. Już praktycznie od wieku czwartego do dwunastego, czternastego proponujemy różne, różne formy taneczne. Odbywa to się oczywiście wszystko na zamku.
Wśród imprez organizowanych w najbliższym czasie znajduje się piknik żołnierski w ramach obchodów jedenastego listopada.
W godzinach popołudniowych spotkanie z między innymi żołnierzami, będzie pokaz sprzętu wojskowego, sprowadzamy specjalny pojazd opancerzony, którym będzie można pojeździć, będzie grochówka, będzie ognisko, a na końcu zaprosimy do szkoły muzycznej na koncert chóru Cantabile z programem pieśni patriotycznych, a także klasyka muzyki powiedzmy osiemnastego, dziewiętnastego i współczesna muzyka rozrywkowa.
A najbliższa impreza kulturalna to Zaduszki jazzowe.
siódmy listopad, świetna, świetny band jazzowy, orkiestra jazzowa z, z Krakowa, to jest siódmego listopada, godzina dziewiętnasta.
W grudniu zaplanowano kolejną edycję Miejskiej Wigilii. Początek przyszłego roku to przede wszystkim konkursy recytatorskie oraz mnóstwo ciekawych wystaw.